Dzień dobry Państwu. Moim kolejnym gościem jest pan Mateusz Feszler, prezes Fundacji Służba Niepodległej. Witaj, Mateuszu.
Witam, dzień dobry Państwu.
Dziękuję, że znalazłeś dla nas czas. Takie ogólne pytanie na, na, na wstępie. Powiedz mi proszę, takie trochę osobiste jednak pytanie. Co Cię skłoniło do takiej aktywności w, w N G O-sach? Dlaczego Służba Niepodległej? Dlaczego to jest ważne dla młodych ludzi zwłaszcza?
Myślę, że N G O-sy, trzeci sektor, sektor właśnie pozarządowych organizacji, jest to takie miejsce, które często jest niezagospodarowane. Wydaje mi się, że często właśnie osoby młode, chcąc wejść w taki, powiedzmy, świat czy dorosłej polityki, tak, czy, czy właśnie takiej działalności na większą skalę, zaczynają na przykład w młodzieżowych radach, w samorządach uczniowskich, a N G O są takim kolejnym krokiem, który osoba młoda może właśnie zrobić w kwestii samorozwoju, w kwestii robienia dużych projektów na dużą, szeroką skalę. Ja osobiście dołączyłem, współpracowałem z N G O-sami już od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wtedy wykonałem sobie pierwsze prace, pierwsze zlecenia właśnie na rzecz różnych N G O-sów w moim województwie, w województwie podlaskim. I wtedy jakby zauważyłem, że jest to coś, co jest bardzo interesujące, tak? To coś, co jakby pozwala mi wejść na różne płaszczyzny. N G O mają bardzo różną charakterystykę, to też jest ogromny plus, że właśnie jeżeli działamy w jakimś sektorze, w jakiejś organizacji pozarządowej, możemy bardzo różnie w niej działać i jest bardzo duża swoboda wyboru, tak? Czy ma się własne N G O, czy pracuje się w jakimś N G O-sie. Jest to bardzo duży własny wybór tego, co chce się w nim robić. I to też myślę, że jest takie bardzo zachęcające, szczególnie dla osób młodych, które często nie wiedzą, czym chcą się zająć, a w takim N G O-sie mają możliwość rozwinięcia bardzo wielu swoich umiejętności.
Powiedz mi jeszcze, bo należysz do pokolenia młodych Polaków, którzy zastali dość rozbudowaną infrastrukturę wsparcia N G O-sów, jeśli mogę tak powiedzieć. Wiele się zmieniło na przestrzeni ostatnich lat. Jakbyś mógł zarysować ten szkielet wsparcia dla N G O-sów, jaki powstał. No i też przedstawił jakby no, możliwości pewne ubiegania się o, o, o wsparcie, jakie powstały w ostatnich latach. Jakbyś ten, ten zarówno proces, jak i strukturę wsparcia dla N G O-sów opisał?
Tak, na pewno to wsparcie w ostatnich latach było bardzo widoczne i dotyczyło też wielu bardzo podmiotów. Powstało bardzo wiele instytucji, które N G O-sy wspierały, tak, czy na przykład Narodowy Instytut Wolności, czy Instytut Dziedzictwa Myśli Narodowej, czy Narodowe Centrum Kultury, czy inne różne właśnie możliwości pozyskiwania grantów ze środków, tak, czy publicznych, tak, czy też dotacje unijne. Uważam, że jest to bardzo, bardzo ważne, tak, aby też sektor pozarządowych organizacji miał możliwość, jeżeli mogę tak powiedzieć, właśnie rozwoju też takiego profesjonalnego, tak, bo nie ma co ukrywać, że też często oczywiście wolontariusze są podstawą każdej organizacji, organizacji pozarządowej, wolontariusze zawsze są obecni, myślę, w N G O, natomiast jakby pewna profesjonalizacja może nadejść tylko wtedy, kiedy są na to po prostu środki i myślę, że właśnie taka, takie, takie działania, tak, które były podejmowane w ostatnich latach odnośnie właśnie rozwoju tych instytucji, były bardzo dobre. Pozwoliły one wielu, wielu właśnie podmiotom się rozwinąć, sprawić, żeby te podmioty właśnie, czy na przykład, nie wiem, zakupiły lokale, tak, czy zorganizowały jakiś projekt, czy mogły, nie wiem, zaprosić fajnego prelegenta, który, za którego niestety, niestety trzeba było zapłacić. No oczywiście nie umniejszam tutaj w żadnym stopniu działalności charytatywnej, tak, czy działalności, która jest za darmo, bo taka działalność jest podstawą i bez takiej działalności w ogóle N G O-sów nigdy by nie było. Natomiast no, ważne jest to, aby też to łączyć, tak, aby łączyć tą, tę kwestię związaną z właśnie finansowaniem i profesjonalizacją, a chęcią, chęcią działania. Bo też to, co jest bardzo ważne, to jest to, że i też to o tym się często nie mówi mówiąc o grantach, że oczywiście granty to jest tylko wynagrodzenie, załóżmy, jeżeli jest z nich wynagrodzenie, to jest tylko wynagrodzenie za jakąś tam część, powiedzmy, pracy przy projekcie, tak? Natomiast praca przy fundacji, praca przy stowarzyszeniu to jest to dużo większa, większy ogrom pracy, dużo więcej obowiązków w kwestii odpowiedzialności finansowej, różnej sprawozdawczej. Jest bardzo dużo różnych obowiązków, które, ma, które mają fundacje, które mają pod-, właśnie podmioty trzeciego sektora, więc tak konkludując,
No jest to, jest to bez wątpienia, bez wątpienia no, szkoła zarządzania i pewnego przygotowania młodych ludzi do pracy zawodowej. Ale jeśli mógłbyś jeszcze dodać trochę informacji o tych głównych instytucjach, jakie powstały grantodawczych w ostatnich latach i no, czy one są dalej aktywne, czy, czy nasi słuchacze, widzowie mogą się do nich zwracać. Jakbyś, jakbyś to opisał? Też być może z perspektywy fundacji, z której zarządzasz, tak? Bo fundacja korzysta z takich grantów i je efektywnie wykorzystuje.
no, tak jak wspomniałem, tak, Narodowy Instytut Wolności, Narodowy Centrum Kultury, Instytut Dziedzictwa Myśli Narodowej, to są takie podmioty, które myślę, że w tym momencie są takimi największymi podmiotami te, które, w których można składać wnioski, tak, o, o konkursy, wnioski na, na granty. No też jakby to bardzo fajny program, też kiedyś robiliśmy projekt, to Biuro Programu Niepodległa, w którym robiliśmy konkursy. Fundacja przeprowadziła aż trzy konkursy z tego programu. Ja miałem okazję sam prowadzić jeden jako prezes fundacji. Tak jak mówiłem, no, są to ogromne możliwości, możliwości, które, które też, to co warto powiedzieć, nie są dane raz na zawsze. Nie wiadomo, czy te programy będą dalej istniały, czy dalej będzie taka możliwość wsparcia. W tym momencie one są i trzeba z tego korzystać. Jak wiadomo, takie wsparcie, takie właśnie możliwość, że tak powiem, dawania tym N G O-som nowych, nowych horyzontów do pracy jest, myślę, bardzo dobry. No i zachęcam każdego tak, aby takie granty składał.
Jeśli mógłbyś w takim razie powiedzieć <clears throat> o kilku projektach, jakie, jakie realizujesz, zrealizowałeś dla, dla Służby Niepodległej.
Przez ostatnie dwa lata, kiedy jestem prezesem fundacji, zrealizowaliśmy bardzo wiele projektów, między innymi na przykład Forum Wspólnie dla Przyszłości, forum, w którym uczestniczyło około stu pięćdziesięciu osób, różnych przedstawicieli czy trzeciego sektora, czy młodzieżowych działaczy, czy różnych innych podmiotów, które działają na rzecz społeczeństwa obywatelskiego, czy nasze, nasz taki projekt flagowy, tak, czyli zjazdy.
To y, forum, rozumiem, że jest to wydarzenie natury takiej networkingowej, integracyjnej, służącej wymianie myśli i doświadczenia między działaczami.
Tak, dokładnie, jakby, że tak powiem, jeżeli chodzi o Forum Wspólnie dla Przyszłości, to była już ósma edycja, to, tą, którą robiliśmy rok temu, w tym roku niestety się ona nie odbyła, nie odbyła, natomiast jakby jeżeli chodzi o Forum W D P, to jest to takie spotkanie właśnie działaczy z całej Polski, działaczy właśnie przeróżnych organizacji, tak jak mówi nazwa, Forum Wspólnie dla Przyszłości, Forum Organizacji Wspólnie dla Przyszłości. Wynika to właśnie z tego, że te forum jest często współorganizowane przez wiele instytucji, natomiast nasza fundacja była organizatorem głównym.
Rozumiem, że nasi słuchacze, którzy są z organizacji pozarządowych, mogą aplikować do, na takie forum. Jest strona internetowa dedykowana takiemu forum i ono, ono się, ono się wkrótce również odbędzie, tak?
Tak, no, czy, czy nie wiem, czy się odbędzie, natomiast jakby jeżeli się odbędzie, to każdego serdecznie zapraszam. No ono się odbywało, tak jak tutaj już było mówione, do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, w roku dwudziestym trzecim się niestety nie odbyło, natomiast mam nadzieję, że będzie to w przyszłości kontynuowane i że będziemy mogli ten projekt też realizować.
Wspominałeś też o innych projektach.
Jeśli mógłbyś coś więcej jeszcze o nich powiedzieć.
Tak na przykład konkurs Dmowskiej Służby Niepodległej. Pamiętam dobrze, z czego ten projekt wynikł. Była taka sytuacja w Warszawie właśnie dwa lata temu, w roku dwudziestym pierwszym w grudniu, że władze Warszawy chciały zmienić nazwę ronda Romana Dmowskiego. Właśnie w tym momencie pomyśleliśmy, że jako fundacja chcemy zrobić projekt na cześć tego wielkiego bohatera. Udało nam się uzyskać grant, stworzyliśmy projekt, który, który polegał na tym, aby każda osoba, która była zainteresowana wzięciem udziału, napisała swój esej o tym, czemu Roman Dmowski był wielkim bohaterem, czemu jest jednym z ojców naszej niepodległości. I najlepsze prace zostały nagrodzone tym, że tacy, takie osoby mogły przyjechać na nasze szkolenie, szkolenie, podczas którego odbyło się między innymi debata oksfordzka, między innymi gry strategiczne. Było to około czterystu osób, czterystu uczestników, którzy wygrali ten konkurs. Myślę, że był to bardzo fajny taki też pokaz tego, że możemy robić szkolenia, możemy robić właśnie wydarzenia, które są edukacyjne, które uczą, tak, które też mają formy niestandardowe, tak, na przykład debata oksfordzka czy gra strategiczna, właśnie wzorowana na Wersalu i na debacie wersalskiej, no i oczywiście na, na wielkiego Romana Dmowskiego, tak, w między innymi granicach powojennej Polski była bardzo ważna i myślę, że, że taki projekt też pokazuje to, że jakby, że fundacje mogą działać profesjonalnie.
Mhm. To był projekt współfinansowany w ramach programu Niepodległa, tak?
Tak.
Który jeszcze istnieje i który też, rozumiem, jest aktywny i przyjmuje zgłoszenia.
E, tak, jak najbardziej. Znaczy w tym momencie nie, nie trwa nabór, natomiast jakby yy, mam nadzieję, że no, mam nadzieję, że tak, że w najbliższych latach będzie on aktywny.
Ten program jest aktywny, tak?
Nie wiem, czy w tym momencie jakby on jest aktywny.
Mhm. Jest jeszcze, wspominałeś jeszcze o programie takim dedykowanym lokalnym bardziej sprawom, informacyjnym, takim no quasi dziennikarskim. Jeśli coś więcej o tym projekcie mógłbyś powiedzieć, bo myślę, że naszych słuchaczy mogłoby to zainteresować.
E, tak, portal mazowiecki kropka p l, portal, który prowadzimy jako fundacja e, też już od dwóch, e, dwóch lat, to akurat było finansowane z Narodowego Instytutu Wolności. E, portal, w którym opisywaliśmy główne działania władz samorządowych na Mazowszu oraz w samej Warszawie. Był to taki portal, powiedzmy, watchdogowy, tak, który też y, często poza pisaniem artykułów szukał, y, wyszukiwał różnych spraw dziennikarskich, różnych y, świeżych newsów. Myślę, że jest to bardzo ważne, tak abyśmy też te nasze media lokalne rozwijali, tak, bo też często, powiedzmy, poza tymi mediami głównego nurtu brakuje nam mediów właśnie takich małych, lokalnych, obywatelskich. Portal mazowiecki kropka p l jest przykładem takiego właśnie portalu, przykładem portalu, który, który ma na celu właśnie informowanie obywateli i tworzą go też obywatele, więc też uważam, że jest to projekt, który bardzo dobrze fundacja realizuje i mam nadzieję, że będziemy też w przyszłości dalej mogli go kontynuować.
Mhm.
Powiedz w takim razie w ramach podsumowania, co byś mógł zarekomendować młodych ludziom, młodym ludziom, którzy rozpoczynają przygodę z N G O-sami, jak podjąć pierwsze kroki, no i jak odnieść sukces w tym obszarze.
Myślę, że pierwszym krokiem jest to, że trzeba po prostu chcieć. Jeżeli się chce, to jest bardzo wiele podmiotów, które, w których można działać, w których, w ramach których można robić bardzo fajne, ciekawe rzeczy. Takim podmiotem jest między innymi nasza fundacja, Fundacja Służby Niepodległej. Myślę, że takie właśnie działanie, tak, jakby takie pokazywanie się, szukanie powiedzmy takich luk, które, że tak powiem, są niewykorzystane, gdzie może jakiś projekt można byłoby zrealizować, a nikt jeszcze go nie zrobił, jest najważniejsze w rozpoczęciu działalności, bo warto zrobić coś po prostu, co jest innowacyjne, coś, co jest nowe, coś, czego właśnie nikt przed nami nie wymyślił, bo to nam pozwala właśnie wejść na nowy poziom, tak? Pozwala nam zrobić rzeczy, które potem będą zapamiętane i ktoś się może nas wzorować. Więc myślę, że takim, taką moją główną radą dla osób, które swoją działalność w N G O-sach rozpoczynają, jest właśnie to, aby szukały nisz, szukały może tematów, które są w tym momencie niezajęte, które są niezbyt jeszcze dobrze rozdysponowane i właśnie w tym aspekcie działały. I to jest według mnie szansa na sukces, szansa na to, aby właśnie zrobić coś, coś co będzie profesjonalne i będzie miało swoją potem dobrą przyszłość.
Bardzo się cieszę za Twoją wizytę, za Twoje słowa. Pamiętajmy o pracy u podstaw, działajmy w N G O-sach. Pozdrawiam Państwa serdecznie.
Dziękuję Państwu.